Ciemalebko Ludziska, witam Was, oto to w kolejnym odcinku zagrajmy w Gdziebaniego Wajza. I tak wiem, znowu zawaliłem trochę, jakby nie było tego Ajzaka przez dwa tygodnie, ale niestety studia, praca, no, trochę mi się dały we znaki, niestety. Eee, no i znowu będę lamił bardzo od <ścoughs> Ale kurde, dziękuję, kurde. Tak, licznie mimo wszystko przybywacie na mój kanał. Mimo, że za bardzo nic, nic nie nagrywam, że kurde. No, jest naprawdę fajnie. Mm, tylko teraz nie wiem, kim by tutaj by zagrać, jakby do dobrą sprawę. <laughs> A my zagramy. Ten, ten jest postaciami, co? Nie miałem za bardzo, jakby okazji. More options, less room, okej. Okay. The loss, but. Better items, no manto. Jezu kot Nie mi mi tak Chodź tutaj Chodź, chodź, chodź. No, no wypuściłem je na chwilę na balkon i kurde się zaczęło Ale kurde, better items, no, no Dobra to będzie złożenie ale jest to cholernie ciekawe jak to po prostu nie? Trzeba w końcu usiąść i podblokowywać ten. Co to jest tam? Polikat. Ha. Ha, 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 zobaczymy, nie? Więc są niby lepsze itemy, niby ten. Ale jest to ciekawe, jak, jak jak bardzo dobre. Będziecie chyba słyszeli przez większość odcinka miał ma mojego kota. Kot! Chodź tutaj. Bo koty. No w sumie druga też mi zaczęła miał, miał przeć, nie? Kurde, jak jak patrzyłem, to gry jak tam mocno ciśnie podwieź dzisiejszej, że nagrywa codziennie live robi i tak dalej, że to jest po prostu, no kurde, niepojęte ile już tam nadrobił, a czy ile już rzeczy odblokował. Ja jestem naprawdę mocno w tyle. No ale mam nadzieję, że kurde teraz trochę mi się uda. Coś tam ponagrywać. No, ja ma taką nadzieję. Live by, kurde, bym, kurde, z miło ale na live to totalnie nie mam czasu, niestety, nie. I to mnie najbardziej boli, nie. Dobra, załatwiłem sprawę z kotami. Może się uspokoją na moment. <głynie> Szczególnie jedna. O cholera, nie. Taki. The Lost na sterydach. jeszcze <głynie> jak kopię so, nie? Kurde, to w będzie się, kurde, mega ciężko odblokowywało, nie? Pytanie, czy to będzie cięższe niż y, sam los? Nie? Zakładam, że pewnie tak. Dobra, muszę tutaj grać bardzo ostrożnie. Nie gram od dwóch tygodni i rzuciłem się na bardzo głęboką wodę. Eee, dobra. Tak, chyba nie będę przed te nowe krainy, tylko postaram się w ogóle cokolwiek zrobić y, to postaciom. Byłoby naprawdę sympatycznie, jeżeli mi się udało. <laughs> no. Opowiadajcie ludziska, co tam u was w sumie okres wakacyjny się zbliża. Niektórzy sobie wezmą urlop z pracy, niektórzy będą mieli odpoczynek od edukacji. Sam myślę, żeby w końcu sobie gdzieś pojechać. Właśnie 30 się szczepię Na bardzo znano nam w dzisiejszym czasie chorobę. Sobie pierwsza dawka dopiero być 30. Żeby gdzieś tam w lipcu albo ten. Yy, pojechać sobie. Hmm, w lipcu albo w sierpniu, na jakieś moje wakacje. Tam jeszcze nie wiem, na jak długie, gdzieś tu bym pojechał, i tak dalej. Nad wszystkim się zastanawiam. Fajne <laughs> mam obrażenia. tam by się jakiś przydał. Bo taki podstawowy jest wręcz. Gdy będzie jeszcze. Nie, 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 tak chyba woli, tak jak nie? O kurde. Nie mamy tutaj ten. <laughs> Żadnego klucza, to kurde, chyba zrobiłem. Młodo się tak rozpieszyłem. Nie powinienem tutaj um, przeskakiwać z y, poziomu na niższy poziom, jeżeli nie zwiedzę każdego pomieszczenia, nie? Bo to będzie się mijało tutaj bardzo mocno z celem. No, eee, i tylko sobie serce, co. Dobre użycie tego co? Już, he, he, chyba w ostatnim ten tiku już. <grym> już wtedy, już, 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 już na mnie to leciało, nie? Ale dobra, chciałbym sobie to naładować i chciałbym jednak jakiś fajniejszy item. Z e, muką mógłbym się jeszcze tam trochę zająć, nie? No właśnie, nie? Bo tam jest y, taki spacebar do odblokowania, jeżeli się nie zabije, naszego, na tej na, wspaniałej muszki nowej. To można, można dostać bardzo fajnego... ...spacebara. Kurde, że... Żeby... jakbym wiedział, że to będzie leciało na górę, to by poszedł na dół i nie byłoby problemu, a tak to poszedłem tam, gdzie nie powinienem i... No i się potoczyło. Nie do końca w dobrą stronę. Peter Paypup, Czy mi wypadnie Peter Paypup? Chyba nie co? No nie bardzo, nie bardzo. Na no, mam kolejne dwie bomby i tak dalej. I zaraz to mam kurde, i jak najważniejsze mogę prosić o ocenę, Wiem, że niektórym się to podoba, niektórym się to nie podoba. Może przeprowadzimy jakąś ankietę na ten temat. E, odnośnie, czy wolicie, żebym nagrywał z kamerką, czy jednak bez kamerki. Nie powiem, że bez kamerki jest nawet troszeczkę wygodniej. Fit up hmm. Ale walka z e, Tem, bo, bo sami by była Fit up mi się przydał w sumie Dobra, na przypale albo colem Nie, ja nie powiem z się GZ Jeden, jeden ształ i ja leżę tutaj niestety Kurde, to mi znowu wyje. Bo wyje mi już od dłuższego czasu, już nie sobie zwracać się tu uwagę, nie? Okej. Okay. Powinno być w, mi w, mi w miarę w, w porządku. A, jest pióre z tym mikrofonem, co się tak na samym początku, jakoś było fajnie. Potem mi jakoś pozwikały te dodatkowe kanały, które mogły mieć na, ustawione na mikrofon, i te wszystkie efekty, które miałem. I teraz nagrywam, jakby tym domyślnym, gdzie nie do końca jest taka, aż taka dobra jakość, jak powinna być z tym mikrofonem. Też muszę jakoś usiąść i to poogarniać, ale ja naprawdę tyle się dzieje, tyle mam do roboty, że no, ciężko jest mi wygospodarować czas na cokolwiek. O, kamień, kamień z X-em i. O nie, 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 mamy tylko jeden klucz. Nie mamy pewności, że tam wypadnie nam klucz i będziemy mogli dojść gdziekolwiek dalej. Shot uh, short Todd Maga huh. To może być. Aha teraz je zastanawiam, czy mi kurde szapy nie rozwala. Jezusu! Naprawdę jedna ta mała moja Niki, biała koteczka, to stała się taką... Yy... Znaczy zawsze była ro ro rozrabiakiem, nie? Ale naprawdę potrafi dużo rzeczy poniszczyć. Uuu, speed i damage up. O Damage ten. Kurde, faktycznie mamy naprawdę bardzo dobre itemy. Bardzo dobre ja, To już żeby Alan z kubety Być myślałem, że jak stara się dobrać mojej szafy Fuuu, kurde 14 punktów obrażeń Naprawdę fajnie Fajny tutaj ten, ale to też wolałbym nie wchodzić Tam za bardzo nie, nie wejdziemy Zawsze mogę wejść i wyjść z pomocą polimetal O cholera Muszę się skupić tutaj, bo, bo bo, bo, zaraz to ja tutaj w topie mocno, <grybujesz> a ja nie chcę. Cholera, już bym wleciał w ten po w pocisk na dolenie. Nie już miałem taką chęć, żeby się tam na dół ruszyć, ale dobrze, że w ostatnim momencie się ogarnąłem z tym moim ruchem. Na monet. <grybujesz> Czyli sklep. Z sklepu już możemy chodzić. Dobra. O, no, to teraz to na pewno chodzimy. Nie, no ten damage booster to jest naprawdę ten sukubus. Świetny, bo on że lata i sam zadaje obrażenia w tym swoim zasięgu. No i w takiej sytuacji to jest po prostu mega dobre, nie? Tylko yy, więcej, więcej damage do sobie nafarmić i... I będzie fajnie. Dobra. Udało się, nie? <laughs> Jakoś. I co? Mamy Tarota. Mamy. <laughs> Sakpę. No nic ciekawego, co by się nam przydało, żeby ugrać tą polerną grę. O, oh, Sisy Longlass, wziął yeah, się. Ja no w sumie te pająki fajny damage potrafią kosić. Większy niż muchy. Więc tam jakieś pajączki dopuścić, to też jakaś, No jakaś... jest jakaś tam y, możliwość, nie? Ugrania coś. Czegoś, czegoś więcej, nie? No tak, zapomniałem o tych przeciwnikach. E, dobra, no mamy praktycznie wszystko zwiedzone, to myślę, że nie ma się tutaj na. Ja pierdzielę. Naprawdę. Dobra, 10 minut odcinka. Czuję, że raczej jakoś. Nie, no zrobię chociaż ten y, mader zrobił, nie? Z około 100%. Nie, no 10-minutowego odcinka wam nie będę wrzucał, nie? Wrzucę wam coś zdecydowanie dłuższego. Nie ma innej opcji, że nie. <śmiech> <śmiech> e, tylko pytanie, czy teraz będę miał takie dobre itemy jak ten: Free Lemonade? Mmm, to może być sobie do. Jezu, co? Teraz mnie wystraszyłaś, jak mi tak zamiąknęłaś aż tak głośno. Um, he, he, he. No przynajmniej na sam start mamy więcej monet i mamy więcej kluczy, nie? O, zdecydowanie więcej monet. Kurde! Wszystko na krawędzi. Card organic humanity. To byłoby fajnie, jeżeli byłoby naprawdę wielkie pomieszczenie, z tego względu, że po prostu wysmaruję sobie tutaj pomieszczenie gównem I ten, i bym sobie wszystko porozwalał, no na pewno by mi wypadł Petrified Poop, Petri nie? I bym sobie zgarnął milion stafu, nie? Ale trzeba by na pewno 11 monet No nie. Już chyba wolę sobie zostawić tę, kartę, nie? Ja miałem Holy, Holy Card, a ten, no myślałem, że dam radę, nie? Dobra, ma cztery czarzecze, nie? Ja. A kirdem no stele mawiary to już uciekł Jezu, chodź! Więc płaszcz balkonie. Chodź tutaj. Się. No już wyszalała się, jeszcze się wyszaleje, Spokojnie. Nie dzisiaj... <grym> uh, tears i Shot Speed Up. Um, no dobra no, z braku laku to nawet i Tears sobie jest fajny, nie? A jest coś tu jest, że pokażłem więc za Na Dobra. Tutaj mamy. No nic, mamy. Mm, tam nie chcę wchodzić, bo folimentol. Jakbym miał drugi folimentol, to bym się zastanowił nad tym. Co będzie ciekawe, co by było, jakbym miał kartę folimentol, mając folimentol tak normalnie. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie kradniecie mi ładunków. Nie ma, nie ma. O czy znaczy, teoretycznie ten spezbr, który mam, yy, ma większy potencjał, ale na tą chwilę przy tym, co ja mam, to w sumie ta lemonia kurczę jest fajniejsza, nie? 15 monet. Dobra. Yy, ten challenge up, damage up, yy, coś fajnego w sklepie poprosiłbym. To będzie fajne. Znaczy to byłoby fajne i że nie wypadnie, nie? O jakiś double farb. O o o właśnie, właśnie, może jakieś cokolwiek by naładować te nitemy. Yy, trochę więcej. To też byłoby... bardzo, bardzo dobre. Cholera. Dobra, udało się. Udało się. U mnie nie chciałem brać kleszcza, ale z drugiej strony... Kurde, The battery, store energy. Naprawdę fajne. I to jest naprawdę fajny item, żeby coś tutaj pokombinować troszeczkę bardziej właśnie z tym spacebarem, nie? Trzeba by jakieś takie game breaky z tym zrobić też, nie? Ale no kurde, czy w dzisiejszym odcinku uda mi się jakkolwiek cokolwiek odblokować. Zakładam, że może być ciężko, ale... Teraz już wsiadam i nagrywam jak leci. <laughs> o. Dobra. Mm. Mm, mm, mm. Tak. Miał pałak mi ten. Teraz będziesz mi chodziła na plecy. A ła cholera, jak mnie to boli. I zeskoczyła, ale mnie podrapała przy okazji. Mm jest to ryzykowne, bo mogą być i te bombowe muszki, i te bombowe muszki to mnie Uśmiercają natychmiastowo Właśnie, znaczy, uśmiercają mnie natychmiastowo, co nie będzie zbyt dobrym roz rozwiązaniem, ale Może, może więcej mi to pomoże, nie zaszkodzi, tylko trzeba umiejętnie uważać na te muchy, nie? A może Holy mi... Właśnie, to może powinienem grać pod ten... Vera Naprawdę, naprawdę cię często strzelają. O nie, o nie! To nie jest dobre. Ale kurde, wracając do tematu, który poruszałem to wcześniej, kurcze trzeba się zastanowić, nie wiem, nie wiem kiedy bym zrobił live'a, bo to raczej za dwa tygodnie czy coś. Jak już, czerwiec, lipiec to jest taki okres dość śniadki na uczelni. Ale porobię to, co porobię i będę miał spokój przynajmniej z, z sprawami uczelnialnymi. Bonesick tears, bardzo fajne. Czyli czym większy rent, up, tym fajniej się będzie to kombowało z tym. Zacznijmy od tego. I właśnie ze spacebarem, no właśnie, i teraz ten spacebar zaczyna troszeczkę tam na mocy zyskiwać, nie? 5 monet, to mi się do sklepu i tak nie opłaca wchodzić. Niestety. Ale mam nadzieję, że jeszcze się opłaci, nie? <laughs> że jeszcze się opłaci. Cholera. Te filmy specjalne też chciałem ponagrywać. Hmm... Okej, okay, no niby skrzyneczki. Jakbym miał opcję, to by pootwierał, no ale no nie ma za bardzo opcji, żeby sobie to pootwierać właśnie. Patrzmy ponad tego Tutaj jest, dobra. Hmm, kompas. Fajnie. O cholera. Dobrze, dobrze, że go nie wysadził ten przybój, nie? 13, Dobra. Chyba niepotrzebnie, co? A jednak potrzebnie. Gappy mmm, I 10 laka, nie? Kurde, no 10 laka, no tylko spec... No nie, nie kobuje się na razie to z żadnym itemem, nie? Tak, patrzę, patrzę, czy jak chcę jakoś farbić a tylko nie olejmy to. Czyli mimo wszystko się przydało. Czyli mimo wszystko karteczka się nam przydała i, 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 i jesteśmy dalej w grze, przynajmniej w tym ranie, nie? Fajne, te postacie też. Widzę, że tam Edmund cały czas coś tam mini, cały czas coś jest robione. Spotkit up też jest fajny, nie? Też będzie bardzo fajny. Przy tym przedstawieniu co mam? O, cholera. I teraz tego idealnie.

ale, ale myślę, że się uda, nie? To nie robi się swoich pocisków? Cholera. O, już klikałem kół, nie? Nie zdążyłem. O ja pierdzielę. ale dobra, już te 20 minut już wrzucę, ale dobra ludziska, no postaram się nagrywać jeszcze filmy, <grych> tak jak obiecywałem, że już nie będzie jakiś dłuższych przerw, o, no. no i co, zapraszam was do kolejnych filmów na moim kanale, na razie.